Cześć wszystkim, tu Mati Serager. Przedstawiam Wam modele autobusów spoza DeAgostini. Najpierw pokażę Wam taki zielony, mały autobus Sightseeing, czyli taki podróżujących nad morze albo na wyspę. Tak on wygląda. A to jest piętrowy autobus. Trochę przypomina Stomka i przyjaciół Smrodka, jak był wtedy stoiskiem z warzywami. Tak wygląda. Tutaj jest to autobus piętrowy Man Lions City. Żółty. Przypomina trochę, jakby to był z Katowic albo z Gliwic, albo z Drezna. Przypomina mi trochę drezdeński, sądząc po napisach po niemiecku. Tutaj jest autobus, taki kamper można by powiedzieć. Żółte podwozie. Oto jest autokar Mercedes Turismo albo Travego. Super City. Tak wygląda. Autobus MAN Lions Coach. Metal Tours. Można powiedzieć taki, taki metalowo, na metalowo. Podróży na zespoły metalowe.
Pokażę teraz lokomotywę. Tak on wygląda. Shanghai Beijing D F siedem dwa cztery sześć. O, proszę zobaczyć. Tak się zamyka. Przedstawię wam dźwięk. Gdzie to jest? O, dobra. Tak on się prezentuje, dźwięk. MAN N G dwieście siedemdziesiąt dwa. Białe drzwi. Bardzo to przypomina Mana na N G dwieście sześćdziesiąt dwa albo N G dwieście siedemdziesiąt dwa. Proszę zobaczyć. I na koniec bardzo duży autokar. Jest nawet kierowca w środku. Mercedes Turismo White Bird Vacations. Białe ptaki wakacyjne. Travego. Mercedes Travego. Tutaj jest rury wydechowe. Bagażnik. No i cóż. No to już to wszystko już na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.